Pan Grzegorz zainicjował całe to pozytywne zamieszanie i wspólnymi siłami udało się doprowadzić to zamieszanie do szczęśliwego końca. No ale o tym zapewne on sam powie.
W tym budynku w latach 1949-69 funkcjonowała spółdzielnia dziewiarska, w której pracowała moja matka. I z tego względu ja bardzo często tutaj bywałem. Miałem 8, może 9 lat, umiałem już czytać. Przyszliśmy z matką do spółdzielni, weszliśmy tymi drzwiami południowymi i ja, podążając za matką, skręciłem w lewo i nagle nad moją głową zobaczyłem dwie niewielkiego rozmiaru tablice. Były brudne, pożółknięte, ale ponieważ umiałem czytać, to chciałem z całych sił przeczytać, jaki jest tekst napisany. Niestety, tekst był dla mnie zupełnie obcy, niezrozumiały, nie znałem żadnej litery. Proszę Państwa, te tablice to są takie dwa epitafia ludzi, którzy mieszkali w Płocku. To byli zasobni ludzie i po ich śmierci ich rodziny na pamiątkę ich życia i ich działalności postanowiły ufundować takie tablice do synagogi. Jedna zawisła około 1913 roku, druga około 1931 roku. Panie dyrektorze, Krysiu.
O, proszę bardzo. Hops i złapiali.
Jedna tablica mówi o Aaronie Elizerze Biszosferderze, który zmarł w 1913 roku, a jego żona i dzieci ufundowali na pamiątkę jego szlachetnego życia światło, energię elektryczną do tego miejsca. Druga tablica większa, obszerniejsza, mówi o Mordechaju Reichu, który ze swojego kapitału na remont tego budynku przeznaczył dość pokaźną sumę. Myślę, że rodzina jednych i drugich, i Biszosferderów, i Reichów, po to zdecydowała się umieścić te tablice w synagodze, żeby przyszłe pokolenia pamiętały o tych szlachetnych ludziach. Dziękuję bardzo Państwu.